Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. dziewiątego kwietnia. Nie daj się dzisiaj zniechęcić. Tak, jesteś świadom swoich słabości i porażek, ale dla każdej z nich Bóg ma przebaczającą i przemieniającą łaskę. Kiedy to czytasz, nie wydaje się to właściwe. Wydaje się wręcz, że wkroczyłeś do jakiegoś odwróconego wszechświata. Ale Paweł mówi śmiertelnie poważnie i ma całkowitą rację, twierdząc, aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został cierń dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się nie unosił pychą. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział, wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Zapnij pasy. Ruszamy. Bóg postanawia, żebyś był słaby, aby chronić cię przed tobą samym i byś docenił siłę, którą tylko On może dać. W ten sposób słabości, które ci daje, nie przeszkadzają wcale w dobrym życiu, nie stają na drodze Jego planu miłości, nie są znakami braku Jego troski ani porażki Jego obietnic, nie ujawniają luk w teologii, którą sobie cenimy. Nie wskazują, że Biblia sobie przeczy, mówiąc, że Bóg zabezpieczy wszystkie nasze potrzeby. Nie. Te słabości są narzędziami Jego gorliwej i niesamowitej łaski. Chronią nas od arogancji polegania na sobie samych, która często nas kusi. Zachowują cię od koncepcji, że potrafisz coś, do czego nie jesteś zdolny. Przypominają, że jesteś w potrzebie i zostałeś stworzony, by zależeć od tego, który jest większy niż ty. Sprawiają, że robimy to, przed czym naturalnie się opieramy. Pokornie biegniemy do Boga po pomoc, którą tylko On może nam zaoferować. Tak więc twoje słabości nie są wielkim zagrożeniem, przed którym powinieneś drżeć. Tak naprawdę powinieneś obawiać się swojej urojonej siły. Kiedy mówisz sobie, że jesteś silny, przestajesz cieszyć się zbawczą, przemieniającą cię i dającą siłę łaską Bożą. Paweł wręcz celebrował swoją słabość, ponieważ gdy to robił, spoczywała na nim Boża moc.
Jego życie nie było pełne strachu, zniechęcenia i zazdrości. Był zadowolony, ponieważ wiedział, że słabość to drzwi do prawdziwej mocy, którą tylko Bóg może zapewnić i chętnie to czyni. Dalsze rozważania i zachęta. List do Efezjan sześć, dziesięć, dwadzieścia.